Siemaneczko. Tak jak ostatnio mówiłem, opowiem wam o filmie tym z Angry People, o statystykach, zarobkach, no bo już ma 1 600 000 wyświetleń, więc całkiem spoko. Kurde, ktoś zakosił wlepkę. Tu była wlepa przyklejona. O, tu jest znak jeszcze. Ktoś zajumał. No to zarobek jest, znaczy zarobek to zaraz wam powiem. Godzin w ogóle ile ma obejrzanych, dzisiaj sobie to policzyłem. To ma 114 tysięcy godzin obejrzanych. Łącznie przez wszystkich. I to jest 13 lat <laughs> jakby oglądane, no to nieźle. A jeszcze właśnie jak, no bo to jakoś na początku tam dodawałem w sumie, nawet chyba na kanale nie miałem zarabiania, miałem już ten film gotowy, no ale wiedziałem, że będzie hicior, dlatego poczekałem tam chyba z tydzień czy z 2 tygodnie, aż włączę zarabianie na kanale. No to nie pamiętam, tam chyba z 4 albo z 5 tysięcy subskrypcji miałem. No a łącznie przybyło na tą chwilę z tego filmu, na dzisiejszy dzień, 10,5 tysiąca subskrypcji. No to no teraz jest 30 łącznie, no ale ten film no to tak trochę dał kopa do przodu, nie? A właśnie, wyświetlenia. Na początku siedzieliśmy sobie tam przy piwku, bo tak chyba w sobotę dodawałem, bądź w piątek. No i mówię tak, że dodam film i zobaczymy, czy będzie miał 10 tysięcy wyświetleń w pierwszy dzień, a to już była 18. No gdzie tam będzie miał tyle? Tym bardziej, że jak dodawałem filmy, to miał z 2-3 tysiące wtedy. A tu nagle niby 10 tysięcy. No okazało się, że w pierwszy dzień film, znaczy w pierwszy dzień, bo to na wieczór było dodawane, więc w pierwszy dzień było 30 tysięcy jakoś. 30 tysięcy wyświetleń. W drugi dzień, no to tam już chyba już przed południem nawet stówkę przebiło. W drugi dzień. No to mówię, zdziwiłem się jak nie wiem z tym filmem, że tak siadł. No ale w sumie nic dziwnego, bo porządny materiał. No. I co? A właśnie, zarobek wam miałem powiedzieć. Zarobiłem na filmie około 570 dolarów. Więc to jest tam około 2200, 2200 zł około. Więc no niby spoko, niby nie spoko, ale z drugiej strony jeszcze właśnie jak dany film robi wyświetlenia, tak jak na przykład powiedzmy wtedy miałem około 100 do 200 wyświetleń na godzinę, nawet no coś koło tego, bardziej przy stówce, nic, mało miałem, bo to początek w sumie był. To jak miałem 100 czy 200, no to później jak już ten film tak w takiej był jakby w najlepszym momencie, to miałem po 15 do 20 tysięcy wyświetleń na godzinę. No to to jest, no to 150 razy więcej niż było. No to to jest, no strzał niezły.
No i co wam jeszcze tu powiem o tym filmie? No właśnie, no ciekawe jest to, bo on był chyba w grudniu dodawany, jak dobrze pamiętam. Więc na YouTubie, w tym YouTube Studio tam, no te filmy i takie pierdoły, tam statystyki wszystkie mam. Na przykład na daną chwilę ile mam, ten film jest do tej pory najbardziej oglądany ze wszystkich filmów. Jak dodaję na przykład film, no to wiadomo, ma tam 10 tysięcy wyświetleń, czy tam więcej. W ciągu ostatnich 48 godzin na chwilę na przykład któryś film wskoczy na pierwsze miejsce, no ale jest 2-3 dni i z powrotem ten film wskakuje na pierwsze miejsce, więc do tej pory jest najlepszym filmem. Kurde, zmarzłem tu jak nie wiem. Przecież w ogóle chyba pierwszy raz tu z buta jestem. Zawsze tu albo motorem, albo kładem jeździłem, a teraz łapa jeszcze boli, to się z buta zasuwa. No, a ciekawe jeszcze było to, że w ogóle tam chyba, nie wiem, drugi albo trzeci dzień, no, że na Polsacie to puszczali ten fragment, to wiecie, bo tam od razu pisaliście mi na Instagramie, też później wstawiałem, jak się dowiedziałem. A tego nie wiecie, że z Polsatu do mnie pisali. Z Polsatu i z TVN-u, żeby jakiś reportaż przyjechać nagrać. Mówię, no nie, no kurde, przypał jak nie wiem. No to się nie zgodziłem, żeby przyjechali z kamerami. Już jak chyba wieczorem, jak dobrze pamiętam, pisali, a rano już chcieli być u mnie. No mówię, no nie, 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 <laughs> bo przypał. Podobno też jeszcze było puszczane gdzieś w TVN Turbo, ale tego to nie jest potwierdzone, tylko tak słyszałem. Ale jak tam ktoś oglądał czy coś, to możecie dać znać. A właśnie, bo jeszcze pytacie często o te właśnie na kierownicę, co mam Enduro Opa. To jak chcecie, to dam wam linka w opisie tego filmu do gościa na Facebooku. Drukmat się nazywa, to sobie możecie zamówić te pierdoły na kierownicę, czy tam jakieś bluzy, koszulki z nadrukami i inne jakieś puzzle. Tam zobaczycie, jak coś będzie was interesowało. A swoją drogą to jest dzikus, jeździł na początku. To może tam jak ktoś od początku śledzi kanał, to kojarzy dzika. No to jest talent, trzeba przyznać. <laughs> To jest talent. Więc powiem wam, że lepiej robi te nakładki na kierownicę, jak jeździ. <laughs> I co? Powiedziałem wam o tym filmie, bo tam właśnie na Instagramie się pytałem, czy chcecie, tam kurde chyba 98% było na tak, że chcecie, żebym wam powiedział co i jak, no to wam powiedziałem. No a też <laughs> jakiś film trzeba nagrać, bo tak jak mówię, ręka jest zepsuta. W sumie to już mnie tydzień boli, bo wywaliłem się dokładnie tydzień temu i dalej boli. Ale Jeszcze trochę i będzie dobrze. Całe szczęście, że nie ma takich pogód, bo dopiero by mi było szkoda, że wszyscy jeżdżą, a ja nie. Miałem w zasadzie jechać na zlot. Na zlot miałem jechać do Częstochowy. No ale mówię, kurde, no nawet sprzęgła nie umiem nacisnąć, więc nawet nie ma co się przymierzać na zlot. No ale trudno, za rok pojadę. Jak będzie czym, myślę, że będzie. Coś się wymyśli na pewno. A jak nie, to komarkiem, bo komarka mam, to komarem tam pojadę. Wyjadę dzień wcześniej, <laughs> żeby dojechać. Dobra. To tyle, siemano.